Cześć moi drodzy, dzisiaj, dzisiaj znowu taki nietypowy odcinek, bo będziemy otwierać paczkę i to paczkę nie małą, zaraz wam pokażę. O, i nie lekką. To jest ta paczka. A paczka przyszła do mnie z firmy, którą chyba dobrze znacie. To firma, która robi wspaniałe inserty na naszym polskim rynku i nazywa się ReDrewno. Dostałem od nich paczkę, trochę rzeczy jakie tam są wiem, części pewnie nie wiem. Także co? Otwieramy i zobaczmy, co kryje się w środku. Ok, zdejmę to wszystko z biurka, byśmy mogli spokojniej sobie to pooglądać. Mam pierwszą rzecz, mam pierwszą rzecz, zaraz ją tu Wam pokażę dokładnie. To są, może wiecie, może nie, kurczę, zawsze się sypie z tych pudeł. Jeśli grajcie w, graliście w horror w Arkham, to to są niesamowite żetony, które zastępują nam te żetony, które, e, które możecie znać z normalnej gry. Mm, super sprawa. Normalnie są kartonowe, niezbyt ciekawe, mm, co zarzuca się często tej grze, nawet nie dano woreczka, z którego ma się je losować. Tutaj mamy ich fajną ilość, e, fajnie, że są dwustronne, więc możemy tak naprawdę układać je stroną ktulową w stronę, w stronę graczy i w ten sposób losować, nie znając tego, co jest po drugiej stronie, lub losować tradycyjnie z jakiegoś tam pudełeczka, woreczka. Także to sobie tu zostawimy. Kolejna rzecz. Pokażę Wam tutaj najpierw. To jest insert. Insert do gry Brzdęk nie drażnij smoka. Bardzo fajna sprawa, będę chciał to złożyć, po złożeniu pokazać Wam, jak to wszystko wygląda, gdzie jakie elementy się mieszczą i jak całość upraszcza nam tak naprawdę przechowywanie naszej gry, ale też, też granie w tą grę, bo nie oszukujmy się, kiedy, kiedy to wszystko jest posegregowane i możemy to wyjąć na stół już w, w, w takich osobnych pojemniczkach, nie musimy otwierać woreczków strunowych, jakkolwiek przechowujecie swoje żetony. Inserty upraszczają tą sprawę i to, i to mocno. E, co dalej? E, Dalej mamy tutaj takie dwa zawijańce, e, jeden mniejszy. E, to są prawdopodobnie, nie jest to podpisane, ale to będą jakieś standy, e, pewnie podajniki do kart. Mamy tutaj taki jeden podajnik. Tutaj znowu w tej folii e, kolejne. Pewnie na, na, na parę kart. Zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko poskładamy. Jak to wygląda. A, małe pudełeczko, pudełeczko, pudełeczko niespodzianka. Nie wiem, co jest w środku. Zaraz się przekonamy. Czy w ten sposób to powinniśmy otwierać? Okej. Czy może w inny? Tworzymy jeszcze sobie tu. Po tej długiej krawędzi. Tu. Ok, otworzyło nam się prawie całkiem. O, i tu mamy też fajną rzecz, też podajnik na karty. E, wyjątkowo ładny, ktulowy. <laughs> Tym bardziej cieszy mnie, e, uwielbiam to, to uniwersum i będę się cieszył grając na przykład w Horror Arkham, kiedy te karty będziemy mogli sobie pobierać z takiego pięknego podajnika. Okazało się, że całe to duże pudło tak naprawdę było dwoma pudełkami ułożonymi na sobie. Udało mi się dotrzeć do tego kolejnego. Ja wiem, co tutaj jest, także powiem Wam po prostu, bo rozpakowywanie tego a, teraz to może nie być najlepszy pomysł, ale chciałem Wam tylko pokazać, jak duże i jak wielkie to jest.
A mianowicie insert, insert do gry e, Gloomhaven. Całe to pudło to jest jeden wielki e, insert. Insert, który będziemy musieli sobie poskładać. E, po wyjęciu z kartonu mamy, mamy coś takiego. Widzicie, pojawia się ta instrukcja obsługi. Fajna rzecz, jaką robi, robi ReDrewno. To, jak widzicie, może, może to się Wam gdzieś tam przybija. Oni też opisują, opisują dany pojemnik pod spodem, dzięki czemu wiemy, jakie żetony powinny do niego, do niego trafiać. To jest naprawdę super rzecz. Fajnie, że jest instrukcja. Wszystko to jest pięknie pachnące, pięknie wyglądające i będziemy to składać. I tak jak powiedziałem, po złożeniu, kiedy ten Gloomhaven, który stoi za mną, znajdzie się już w tym insercie, wtedy znowu zrobię dla Was film pokazujący, jak bardzo jest to praktyczne, czy warto inwestować w tego typu inserty. Ja już wiem, że jeżeli chodzi o Gloomhaven, to chyba nie da się grać w tą grę bez insertu. Znaczy, można próbować, ale to jest udręka, udręka. I dlatego yy, cieszę się z tego yy, prezentu. ReDrewno, strasznie Wam dziękujemy za te wszystkie rzeczy, które do nas wysłaliście. Będziemy je w szczegółach pokazywać. A dzisiaj chciałem Wam po prostu pokazać yy, paczkę niespodziankę, co, co tutaj do nas przyszło. Podzielić się naszą radością z, ze względu na te, na te rzeczy. Te żetony pewnie bardzo szybko wylądują na, na naszych stołach, bo obecnie gramy, gramy w Horror w Arkham regularnie i, i, i na pewno się przydadzą. Będą fajnym gadżetem do, do całej rozgrywki. Tak, ten niesamowity podajnik. O, super. Super. Dużo roboty przede mną, żeby to wszystko poskładać, ogarnąć umysłem, e, przejrzeć instrukcje, ale będzie przy tym dużo zabawy. E, I cóż, do następnego materiału. Trzymajcie się.